Kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, w którym właśnie to przysłowie się sprawdza. Po ciepłej, praktycznie letniej pogodzie możemy się spodziewać, jak w zimie, nocnych przymrozków. Warto więc mieć pod ręką agrowłókninę i przykryć nią wrażliwe okazy, kiełkujące młode rośliny w warzywniku czy kwitnące już drzewka i krzewy owocowe, o ile ich wielkość na to pozwala. Można zastosować też inne metody ochrony roślin w ogrodzie przed chłodami, o których była mowa między innymi w naszym sobotnim filmie z cyklu Ogród Warzywny. Zainteresowanych zachęcam do obejrzenia. A chłodne dni można wykorzystać na zajęcia ogrodnicze w cieplejszych miejscach, na przykład w domu. Kto wysiał na rozsady warzywa i kwiaty w marcu lub w lutym, musi o tej porze pomyśleć o pikowaniu, czyli przesadzeniu młodych sadzonek pojedynczo do osobnych doniczek, w których będą miały więcej podłoża i miejsca do dalszego wzrostu. Dotyczy to zwłaszcza pomidorów i papryki oraz innych roślin z rodziny psiankowatych, które bardzo lubią przesadzanie i dla których pikowanie jest często zabiegiem obowiązkowym. Ponadto warto rozsadzić do większych doniczek wszystkie rośliny, które tego potrzebują, które są wybujałe z uwagi na niedostateczną ilość światła i które przestały przyrastać. To oznaka, że potrzeba im więcej przestrzeni i ziemi. W dalszym ciągu wysiewamy też warzywa, zioła i kwiaty, których jeszcze nam brakuje i o których była już mowa między innymi w poprzednim filmie z cyklu Tydzień w ogrodzie. Do połowy kwietnia na rozsady mogą trafić kolejne odmiany między innymi warzyw kapustnych, pomidorów czy sałaty. Kończymy już pomału wysiew papryki i bakłażanów. Ich gotowe sadzonki będziemy mogli kupić w maju. W drugiej połowie kwietnia możemy już sięgnąć po ogórki, dynie, cukinie i inne warzywa dyniowate. Sałatę, por czy cebulę możemy też siać już bezpośrednio na grządki, podobnie jak rzodkiewki, szpinak, groch, bób, koper, marchew czy pietruszkę. Gdy już w nocy nie będzie przymrozków, można pomyśleć o trawniku. Początek sezonu i start okresu wegetacji traw to czas, żeby darń nawieść. Trawnik nie wymaga o tej porze jeszcze koszenia, ale warto już przygotować się pod tym względem do nadchodzącego sezonu. Warto sprawdzić, czy w kosiarce jest ostry nóż. Jeżeli mamy robota koszącego, też należy pomału przygotować go do pracy. Sprawdzić, w jakiej kondycji jest po zimie, zarówno same urządzenie, jak i bateria oraz stacja w ogrodzie. Kwiecień to też doskonały miesiąc na założenie nowego trawnika lub regenerację i dosiewkę w przypadku trawnika starego czy zniszczonego. Należy poczekać, aż ziemia się nieco ogrzeje, przygotować teren i przystąpić do działania. Możemy położyć trawnik z rolki lub wysiać go metodą tradycyjną. Do wyboru jest wiele nasion traw, które można dobrać do miejsca lub późniejszego użytkowania ogrodowej murawy.
Gdy się ociepli, możemy też przeprowadzić lub powtórzyć oprysk drzew i krzewów owocowych miedzianem, między innymi przeciwko kędzierzawości liści brzoskwini i parchowi jabłoni oraz gruszy. Preparaty na bazie miedzi mają bardzo szerokie spektrum działania grzybobójczego oraz bakteriobójczego i są dopuszczone do stosowania w uprawach ekologicznych. Pogoda na kwietną niedzielę wróży urodzaju wiele. Od niedzieli będziemy odliczać już siedem dni do Wielkanocy. Nie zapomnijmy więc o wielkanocnych dekoracjach w domu i ogrodzie. Można wysiać owies i rzeżuchę oraz przygotować ozdoby z cudownych, kolorowych, wiosennych kwiatów. Życzymy kolorowego, wspaniałego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień. Zapraszamy też do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.